Ostatnie moje pytanie, dostanę za nie srogą burę od pewnego lublińskiego środowiska, zaraz znowu zostanę nazwany agentem, michnikiem, lisem i tak dalej, no ale muszę o to zapytać, czyli o pana byłego, nie wiem, czy teraźniejszego kolegę, pana Mariana Kowalskiego. Jak pan oceni w tej chwili to, co właśnie robi Marian Kowalski? Powstał ruch 11 listopada, czy według Artura Zawiszy ruch 11 listopada ma szansę przebić się ze swoimi tutaj antykomunistycznymi, biblijnymi, pierwsza biblijna partia w Polsce, no, tymi wszystkimi pomysłami do szerszej publiczności?
Zacznę od tego, i to chcę jasno powiedzieć, że ja Mariana Kowalskiego lubię od lat i nie przestałem lubić, bo jak się ma dobre z kimś pierwsze, że tak powiem, przeżycia, to chce się zachować tę najlepszą pamięć.
Mhm. Nie, no jasne. Mhm.
Ja zawsze Mariana Kowalskiego będę pamiętać jako człowieka, który uratował Marsz Niepodległości, jako ofiarnego lubelskiego działacza, jako znakomitego mówcę wiecowego.
Mhm. No, charyzmatycznego polityka, tak?
I absolutnie tak.
Mhm.
I chcę, że tak powiem, oddać mu pełną sprawiedliwość. Natomiast no, nie ukrywam też, że żałuję tej ewolucji, której się poddał. Myślę, że trochę z takiego poczucia beznadziejności, no bo cóż, Ruch Narodowy, który wystawiał go na prezydenta, no takiej kariery politycznej, powiedzmy, mu nie zafundował, jaka mogłaby się marzyć.
Mhm.
Nie został nawet Magdaleną Ogórek, która z kandydatki prezydenckiej stała się, powiedzmy, medialną gwiazdą, tak, dzisiejszych mediów publicznych.
Dziennikarką. Mhm.
Z kolei
Ale jest gwiazdą internetowych mediów.
też. Marian, no jest.
No tak.
Z kolei PiS, którego Marian chciał być takim, wydaje mi się, trochę bardziej radykalnym speakerem, mówiącym to, czego zwykłemu pisowcowi nie wypada powiedzieć, to, co sobie gdzieś tam zwykły pisowiec w tyle głowy myśli, to Marian mówił głośno, tak, wykładał kawę na ławę.
Mhm.
Myślał, że może to go jakoś tam zaczepi w tamtej społeczności politycznej, no ale pisowcy uznali, że muszą być bardziej stonowani, bardziej uspokojeni. Przecież to znana historia, tak, że prezydent to były członek partii Unia Wolności, że premier to były doradca premiera Tuska, że wicepremier Gliński to były działacz Zielonych i kandydat na radnego Unii Demokratycznej, że wicepremier Gowin to był minister rządu Platformy Obywatelskiej i moglibyśmy długo tę listę ciągnąć.
Dokładnie.
I PiS, chcąc mieć bardziej uspokojony wizerunek, nie potrzebował aż tak krzykliwej w cudzysłowie postaci jak Marian Kowalski. I trochę ten biedny Marian został w Lublinie sam, pastorem.
No i teraz poszaleli, tak?
Czyli nie sam, no.
Poszaleli, szaleją. Program jest oczywiście na swój sposób ciekawy, ale ta mieszanka, którą oni prezentują, ten antykomunizm quasi biblijny, połączony z tymi różnymi opcjami od antychińskiej po antywatykańską, to jest tak piorunująca i w zasadzie niespotykana w przyrodzie mieszanka, że ona nie ma szansy mieć jakiegoś głębszego zaczepienia. Ktoś mógłby powiedzieć, no ale ktoś tam ich ogląda, ktoś tam lajkuje, ktoś jakieś donacje wpłaca, ale to troszkę na zasadzie takiej rozrywki politycznej jest traktowane.
Mhm.
Tak naprawdę na polskich ulicach ludzi, którzy mieliby taki zestaw poglądów, jaki proponuje duet Chojecki i Kowalski, to takich ludzi w zasadzie nie ma.
A może przemawia przez pana swoistego rodzaju zazdrość, no bo jednak oni tworzą środowisko jakby polityczne, no gdzieś tam te struktury, tam nawet jak 5 osób, ale jednak jakieś tam cały czas są. Mówią o ruchu narodowym, że to jest taka agentura rusko-chińska, chińsko-watykańska.
Ale ja powtórzę wobec tego to, od czego zacząłem. Ja lubię Mariana Kowalskiego i uważam, że to, co mówi, mówi szczerze z serca. Nie widzę w tym jakiegoś głębokiego podstępu. No może jest troszeczkę, powiedzmy, podkręcenia dla tych wpłat, które gdzieś tam są oczekiwane. No tak wybrał, tak ma. Mój Boże, no, nie pierwszy, nie ostatni przypadek osoby, która trochę z trudem może znosić to, że gdzieś tam była bardzo, powiedzmy, <clears throat> chwalona, a później musiała wrócić no, do tego szarego lubelskiego życia, prawda, na osiedlu na Czechowie. Wiadomo, to budzi frustrację.
Ale właśnie tym się jakby Marian Kowalski szczyci. Tutaj koszulę w kratę, tutaj pan też ma. O, może się pan zapisze do jednak ruchu 11, co?
Ale on flanelował, ja...
Jakby co, to ja załatwiłem, Marian, żebyś pamiętał.
Nie mam takich planów, bo się nie utożsamiam z tym sposobem myślenia, no, a w szczególności pastor jest tam osobą, która nadaje ton ideologiczny, no taki dosyć wątpliwy, no to sobie jasno powiedzmy, no ale mój Boże, dla każdego jest jakieś miejsce, niech mówią.
Mhm. Zostanę najprawdopodobniej za to zhejtowany, ale swój rzetelny obowiązek dziennikarski wykonałem, nikogo nie obrażamy, a jest to jakby swoistego rodzaju zjawisko medialne i polityczne, dlatego warto w mojej opinii się pytać i o tym oczywiście mówić, tym bardziej, no jednak panowie się znacie, byliście związani w jednej organizacji, więc no takie pytanie jest normalne i to nie jest żaden hejt.
Oczywiście.
Tutaj mówię do, oczywiście już, bo wiem, że tak będzie, do tych hejterów, którzy się zaraz obudzą.